Chodź, chodź tu na bok, bo w sumie sam powinieneś już umieć to wkładać, bo... Dobra. <laughs> Nie jest to lekki kawałek chleba.
Chwilę trzeba odpocząć.
Co?
Chwilę odpocząć.
No dobrze, dobrze. Nie każę ci jechać już.
A która godzina?
Nie wiem właśnie. czternasta dwanaście.
To mamy jeszcze do pięćdziesiąt pięć czas.
Tak?
Tak. Bo ja zawsze jak się kasuje bilet, to pokazuje. Chyba.
Tak? No może, ja nie widziałem. Dobra, to dawaj. To jeszcze pięćdziesiąt pięć minut mamy? Czy nie?
Nie, bo o której my kupiliśmy bilet?
No musiałbym zobaczyć w tym, na rachunku.
Na bilecie?
No.
Ja mogę.
Ale nie, na bilecie nie będzie, ja na rachunku zobaczę.
A. Ile? To jest ostatnie jakby dwanaście. Ile? dwanaście jest. Dobra, ale wychodzimy tam. No.
dwunasta czterdzieści osiem.
A, no to no, tak.
trzynasta, czternasta czterdzieści osiem, no.
No, pięćdziesiąt pięć to.
No dawaj, bo to już jest dwanaście po to.
O, Filip jedzie.
Tak? To poczekamy na niego. <laughs>
Chciałam powiedzieć, że
Filipku, do czternastej czterdzieści osiem mamy karnety.
Ja mam do pięćdziesiąt pięć.
Tak? Aha.
Ja do pięćdziesiąt pięć.
A może i też tak. Bo to zależy, o której odbiliśmy. To my tak samo. A gdzie, skąd wiesz?
No bo na tym ekraniku się pokazuje,
Tak?
Jak skanujesz, to tam jest.
gdy się kartę przykłada.
Aha.
Gdy się skanuje, to ci pokazuje do której.
A ja nie zwracam na takie rzeczy uwagi. Dobra.
Co ja muszę sobie te gogle wytrzymam, zaparowane trochę.
Czyli jeszcze około, jeszcze około trzydzieści pięć minut czy coś, bo sprawdzałem na zegarku. Jak przykładasz,
Nie, tam ręki nie wkładaj, no co ty.
A czym ja mam to wytrzeć?
jak przykładasz tata tą...
Mi gogle zaparowały od góry.
No to musiałbyś chwilę odczekać, żeby odparowały, no.
To ja jadę.
Dobra. Aha, tu aż tak masz. O, to lipa.
Mogę bez okularów jeździć.
No to jeździ bez. To se niech ci te okulary tam z tyłu wiszą.
Nie spadną mi.
Nie, masz przyczepione. Żeby ci najwyżej nie latały, mogę ci je w kaptur włożyć. Lekko. O, dobra. Tak będą latać.
Dobra.
A czemu się boisz?
Nie, bo się właśnie zjadę.
Że co?
Że komuś kogoś zjadę.
A. O, super. Super. I jak chcesz jechać prosto, to deskę prosto kieruj po prostu. O tak. Super. I możesz zmienić kierunek teraz na drugą nogę. O, o tak, o właśnie, się obrócić. I dobra, i z powrotem w drugą stronę. Jeszcze widzę, nie wiesz jak tutaj, nie?
No, tak jest ona jest tak...
No tak, bo ten stok jest pochylony. Ja cię wypchnę stąd.
O! Oj! Uhu, nie.
Dobra, dobra. Nie. Stań tu.
Idę właśnie.
Dawaj rękę. Widzisz, bo żeby pojechać, musisz zakrawędziować i wtedy cię wyciągnie ona ładnie.
Wiem.
O, na krawędzi jechać po prostu tamtej i wyciągaj w tamtą stronę. W przód. Hejo. Uh! Tak nie możesz zrobić, bo... Nie próbuj się wyprostować całkowicie.
Ja próbuję jakoś skręcić tabak.
Bo ty wtedy tracisz równowagę i do przodu lecisz.